Chyba 12 rok. Trochę będzie rozbierania. Części tutaj do wymiany. Rozrząd. I tam takie podstawowe. Silnik ogólnie zadbany. Włączymy światełko. Znaczy zadbany. Bardziej był może umyty, ale wygląda wszystko przyzwoicie. Tutaj napinacz jakby trzeba było wymienić. Też mam skrzynia automatyczna. Środek fajny. Ładnie wygląda. Także nic, tylko pracować. Sposób na wyciąganie tych zapinek, one muszą być o tak wduszone. Można było je wypchać, ale to wypchamy je do chowania. O tak, i wtedy bierzemy takie urządzonko i pięknie podważamy. Jest fajnie. Tak naprawdę wydłubanie tego jest prostsze niż w A5 przodu. Tak. Od tamtej strony jedna, druga, trzecia śruba. O, tutaj było zdejmowane. Brak. Ale to ktoś wcześniej. Później tak. Tu od góry śruba. Tu od góry. Oczywiście zdjąłem ten plastik. No i udeł. O, tutaj też. Raz, dwa, trzy. O, tu też nie zakręcone. Komuś się nie chciało. No trudno. No i od spodu. To były cztery. I przód zszedł. Już ściągnąłem też na dole osłonę. No i teraz tak. Tu jest chłodnica oleju. <coughs> Odkręcę i zaślepię. Ale też ściągnę, no będzie mi dużo wygodniej. Tu śruba. Tu śruba. Potem tak. Zderzak ten. Czy aluminiowy to jest, nie wiem jak to nazwać, odbojnik. No tam pod zderzakiem to wszystko jest. Tu widać, że się komuś nie chciało. Albo było uderzone. Raczej się nie chciało. I później do wykręcenia będą, o ile pamiętam, trzy śruby. No jednej nawet nie ma, bo po cholerę zakładać. Dwie. Tu są dwie. No i tu jest, to uzupełnię, mam takie coś.
No już jest wszystko odchylone. Powiem tak, tutaj mam na razie na jednym, drugim. Zawsze wkręcam sobie u dołu, to są szpilki od mocowania. Tutaj rozpiąłem otwieranie. Odkręcony jest intercooler. Tutaj wyciągnąłem wtyczki od świateł. Tutaj odpiąłem wtyczkę od wentylatorów. I teraz jest wszystko. Ja to odkręcę i tak zestawię na dół, żebym tu miał pełen dostęp i wtedy można się bawić, można sobie kręcić. Tu jest coś dziwnie mokro, ale skąd to nie mam pojęcia. A może nie będzie. Zobaczymy dalej. Że tutaj około godziny, godzinę może 15. Płyn spuszczony, ale tutaj odchylę. Nie będę tego rozkręcał. To jest chłodnica od skrzyni automatycznej. A jeszcze termostat do wymiany, ale to muszę go zamienić, bo wziąłem bez obudowy, tu jest z obudową. Jednak oprzemy tak. Jest wszystko na wierzchu, dostęp zarąbisty. Okay. Można będzie rozbierać. Zablokowane. Zablokowane. Koło się rusza. Tu tak samo. Tutaj odkręcone i teraz słychać, że już miała dość. Pompa jeszcze ok. Tu też zablokowane. Teraz myć i można będzie powoli składać, tylko jeszcze pompę wyjmę. No, piękna perspektywa. Tam z tyłu chłodnica podparta. Można dłubać. A tu już umyte, wysuszone. Pompa już nowa. I powoli dalej. Żeby nie było. Dobra, cała zabawa skończona. Teraz tak. Lekko wychylona, ale to wszystko wróci po paru obrotach. Tutaj specjalnie dałem różowy, żebym widział, że jest dokręcone. Teraz tak. Pięknie chodzi, zablokowane. Ok. Pięknie chodzi, zablokowane.
Oczywiście te śruby już dokręcone. Tu dałem po 25 N, tu dałem 24. Tutaj na siłę ręką, tutaj dałem 25. A tam jest ogólnie niby 22 plus minus 3, coś takiego, plus 90 stopni. Ale ja daję zawsze 25 i jest ok. Do tej pory nic się nie urwało. Także patrzę też dobrze. Tu dokręcone to dałem 26 N, czy tam 25. Tutaj ręką po prostu na wyczucie. No i tu blokada też luźno, czyli tak, wyciągamy to, bo to już jest po 4 obrotach gotowe. Wyciągamy to, wyciągamy to. I tak jest już ustawiony rozrząd i to będzie skręcane. Jeszcze tylko jedną rzecz pokażę. Tutaj dobry kolega chciał sobie wymienić termostat. No i żeby go wybrać, to trzeba przeprowadzić parę zabiegów. Wiadomo, tutaj alternator, jedna śruba, druga. Tutaj jest przewód zasilający umocowany na trytytkę, żeby coś się nie stało. To schodzi po zdjęciu zabezpieczenia. No, możemy zapiąć. To jest najgorsze do wyciągnięcia, bo tu jeszcze jest u góry rurka, którą tam schyliłem. Ona jest, o, tutaj. A od tego trzeba wykręcić taką fajną śrubkę, a dojście jest do niej co najmniej żadne, bo jest ona tu. Dobra godzina męki, ale poszło. Poskładane prawie. Domówiłem dwie rzeczy, rolkę, termostat. Tu jest alternator. I tak to zostaje do jutra na pewno. Termostat poszedł dobrze, nie filmowałem. Założony dół, góra, alternator, nowy pasek PK, rolka prowadząca. Napinacz jest po moim Audi, ale to tak no, prawie jak nowy. U siebie dałem profilaktycznie. Teraz zostało mi wpasować tu Małą śrubę tam do rurki tej ebonitowej. To będzie kłopot. Ale będę próbował, może się powiedzie. I co? I przód wraca na miejsce. Poskładane. Przewody na miejscu. Dobra, próbujemy. Po naprawie.